so dance good. All right, you asked for it. It was a teenage wedding, and they all. See that Pierre did truly love the Mademoiselle. And now the young Monsieur and Madame have rung the chapel yeah. bell. Hey. So what? Yeah. When Pierre found work, the little money coming worked out well C'est la vie, c'est les hauts to show, you never can tell have... <laughs> Chodź, się trochę zabawimy Ja biorę laskę, ty bierzesz ziomeczkę Stałe Odbijamy, odbijamy Pika Dawaj mordo, napijemy się szocika Nie zatańczysz Wiem To mój kawałek No oh to chodź za